A co powiesz na takie stwierdzenie? Nie liczę węglowodanów z warzyw, bo tyle, ile one mają, idzie na strawienie, pracę żołądka i wychodzi na zero. Ja myślę, że się ktoś zagalopował troszkę tutaj, bo warzywa mają kilokalorie i to, co Wam kiedyś opowiadałem o gościu, który nie był w stanie stracić wagi, bo jadł chore ilości pomidorów, to jest tylko przykład tutaj, ale takich przykładów jest bardzo dużo. Rozumiem też, skąd takie stwierdzenia mogą wychodzić, bo jak weźmiecie sobie osobę, która naprawdę je bardzo, bardzo dużo, na co dzień, powiedzmy coś koło pięciu tysięcy kilokalorii, no to u takiej osoby, czy ona zje, nie wiem, pół kilograma pomidorów, czy, czy jakiegoś innego warzywa, czy nie zje tego, to ona może realnie nie zauważyć w ogóle negatywnych efektów przykładowo dołożenia takiej ilości kilokalorii, bo to jest bardzo mała pula w tej całej, w tej całej sumie. Ale jeżeli weźmiemy sobie osoby, które jedzą skrajnie mało, a są takie osoby, że muszą tyle jeść, na przykład coś około tysiąc pięćset kilokalorii albo niżej, na przykład na skrajnej redukcji, no to ta sama ilość warzyw będzie stanowiła i kalorie pochodzące z tych warzyw dużo większy procent tej puli, więc wtedy łatwo przegiąć.